Poczekajmy z tym wszystkim, aż wrócę.
Chyba nie masz zamiaru nigdzie wychodzić.
Zgodziłeś się. Nie ufasz mi.
Kładź łapę na dupie w oku ducha winien? Odbierz, odbierz ten telefon.
Mam nadzieję, że cię nigdy więcej nie zobaczę.
Zasłoń jeszcze na chwilę.
To nie byłaby chwila.
Didn't your agent tell you there was nudity in my picture?
Oh yes, she did.
So?
I'm here.
Skurwysyn wrócił przed piątą?
Jak tu wlazłeś?
Długo się nie odzywasz. Czekam pod hotelem.
Chcę, żebyś zobaczył. Chyba możesz to dla mnie zrobić.
No ja nie mam ochoty na to patrzeć.
My English isn't good enough.
Your English is perfect. Everything's perfect.
Może naprawdę chciałam się zabić.
Mam tutaj panią Hellman na godzinę 17.
To moja żona pewnie była punktualnie, skoro tu na mnie nie czeka.
Z tym zawsze jest prawdopodobieństwo, że możemy nie wrócić.
To wiemy.
11.